Witam wszystkich serdecznie dzisiaj. Mamy niedzielę 11 czerwca 2023 roku. I tak oczywiście dzisiaj pogoda dopisała, więc wybraliśmy się z żonką na przejażdżkę motocyklową. Kierunek Czechy, oczywiście trasa ustalona na ostatnią chwilę. I tak jedziemy sobie po obranych punktach i zwiedzamy pogranicze polsko-czeskie i Czechy. I tak kręcąc się bocznymi drogami można trafić na takie niesamowite widoczki. No to dojechaliśmy na pierwszy punkt naszej trasy, wieżę widokową. Strasznie tu wieje na tej górze, ale widoczki są niesamowite. A tam na dole Kasieńka pilnuje motocykla, bo jej się nie chciało oczywiście na górę wejść. Za bardzo wieje, mówi, że jeszcze ją zwieje, spadochronu nie wzięła. Także stoi na dole i pilnuje. No i dojechaliśmy na następny punkt orientacyjny, punkt widokowy. Tutaj mamy taką ładną panoramkę. Oczywiście żonka się szwenda gdzieś tam po krzaczkach sobie łazi.
Szukam.
I tak przeszedłem się kawałeczek po łące. Tutaj, żeby zobaczyć panoramkę z drugiej strony górki. To jest jeszcze to, co widzieliśmy przed chwilą, a to już jest tutaj za górką. Jeszcze też taki fajny widoczek mamy. Dotarliśmy do następnego punktu naszej wycieczki. Bunkr Twierdza Haniczka.
Następny nasz przystanek to zamek Litice. Dojechaliśmy tutaj z tych bunkrów. A na tych bunkrach się okazało, że trzeba było na główny obiekt prawie 2 km iść na piechotkę pod górkę, żeby pozwiedzać tam muzeum, bo tam, gdzie filmik był, to było tylko praktycznie taka przy parkingu jeden bunkier, a cały obiekt był daleko w lesie, ale to żeśmy zrezygnowali z tego, bo to znowu za dużo czasu by nam zeszło. Woleliśmy jechać dalej i pozwiedzać jeszcze jakieś inne punkty po drodze. No to już weszliśmy do środka, na plac. Idziemy dalej zwiedzać. No, jesteśmy w środku na wewnętrznym placu. Zamek. Dla chętnych można i zwiedzać. Tam muzeum bodajże jest w środku. No, żeby wejść do środka, jest kasa. Nie patrzyłem, jakie cena biletów. Wstęp tam do muzeum 140 koron od osoby. Osoby dorosłe. No więc pospacerowaliśmy po dziedzińcu dookoła, pooglądaliśmy panoramki i maszerujemy sobie dalej do motocykla. Będziemy udawać się na następny jakiś obiekt do zwiedzania. Następny nasz przystanek to Hrad Potstein. Tak to wygląda na mapce. A my idziemy zwiedzać ruinki. Wdrapaliśmy się tutaj przed bramę główną i tutaj przed bramą taki tarasik widokowy i widoczek piękny na całą okolicę.
No niestety, zwiedzanie zamku się nie udało. Jest godzina za 15 piąta, a w kasie tu wstęp jest płatny 100 koron od osoby. W kasie pan powiedział, że niestety już nas nie wpuści, bo tu się zwiedza z przewodnikiem, a już ostatnia wycieczka poszła na teren zamku, na zwiedzanie i już niestety następnej wycieczki nie będzie. Także zwiedzanie tego zamku będziemy musieli przełożyć na jakiś inny termin, o ile uda nam się gdzieś przy okazji w tych rejonach być troszkę wcześniej niż przed 17. No to jedziemy dalej w kierunku domu. Zobaczymy, co będzie po drodze.
Do domu, do domu.
No i tak oczywiście wynalazłem po drodze jeszcze wieżę widokową i zajechaliśmy tutaj pięknymi serpentynkami na górę pod tą wieżę. No i będę się styrmał na górę. Kurczę, felek. Chyba z pół godziny trasa zajmie. No i wstęp na wieżę kosztuje 30 koron. I zaczęło się mozolne styrmanie po schodkach wokół komina do góry. Tam lecimy aż na samą górę. No pewnie nieźle zasapany zajdę na górę. Pytałem się w kasie, czy przypadkiem wody nie dają, żeby w cenie, żeby człowiek się napił po drodze, ale mówi, że nie. Tylko papierek z biletem. No to dreptamy. Się zdyszałem, ale myślałem, że dłużej mi to zejdzie. Wchodzenie po tym schodach. Ale jakoś to w miarę szybko poszło. Trochę tu wieje, wieża się fajnie trzęsie. Huśta się jak na karuzeli. Widoczki z efektem. Piękna panorama całej okolicy dookoła. No i tam na dole na parkingu Katarzynka pilnuje nam motocykla. No nie lubi się styrmać na takie wysokie wieże. Boi się, że się rozleci, jak to się trzęsie, ma lęk. No ale trudno. I tak bywa.
Muszę się sam styrmać na takie wieże. Jeszcze jak jest taka większa, niższa, bardziej stabilniejsza, to sobie spokojnie wejdzie, ale na takie wysokie to już nie lubi wchodzić. No i pooglądałem piękne widoczki i nadeszła pora zejścia na dół. Także schodki za schodkiem pociskamy. Wieża aż tam sam na dół. No i już będziemy teraz pociskać w kierunku domu. Jeszcze tutaj taki ładny widoczek po drodze.